Program pod nazwą Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020 cieszy się dużym zainteresowaniem wśród zachodniopomorskich organizacji pozarządowych. Fundusz stanowi propozycję kontynuacji funkcjonowania oferty programowej skierowanej do sektora organizacji pozarządowych po pozytywnych doświadczeniach wynikających z realizacji rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich w latach 2005-2007, rezerwy celowej budżetu państwa w roku 2008 pod nazwą Fundusz Inicjatyw Obywatelskich oraz programu operacyjnego Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2009-2013. Zmodyfikowana formuła wsparcia inicjatyw obywatelskich ma być adekwatna do potrzeb i oczekiwań sektora organizacji pozarządowych związanych z tworzeniem partnerstwa publiczno-społecznego, poprawą jego kondycji społecznej i finansowej oraz poziomem inwencji i zaangażowania w proces rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Podczas spotkania na Zamku Książąt Pomorskich szczecińscy działacze poznali strukturę funduszu, odbyły się także warsztaty, jak z rządowych pieniędzy skorzystać.